Judasz może tak bardzo się bał, już ułożył sobie konkretny scenariusz w głowie, że nie był w stanie nic innego usłyszeć, nie był w stanie usłyszeć Boga, który objawia mu swoje miłosierdzie. Bóg w ten sam sposób walczy o ciebie. Nigdy cię nie porzuci, nigdy z ciebie nie zrezygnuje, ale czy ty dziś jesteś w stanie usłyszeć Jego głos? Czy lęk nie zatkał ci uszu na wołanie Boga? A może doświadczenie pychy? Stoisz jak Piotr, uważając, nie, nigdy nie odejdę od Boga. To jest najkrótsza droga do upadku. Ważne jest, żeby być świadomym swojej natury grzesznika, bo wtedy nie będę upatrywał źródła siły tylko w sobie, ale będę wtedy żył w tym przekonaniu, że bez miłości, bez doświadczenia żywej miłości Boga nie będę w stanie wytrwać przy Nim.